Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię do następnego ćwiczenia z serii ćwiczeń pilatesowych. Dzisiejszym ćwiczeniem jest side kick. Ćwiczenie, które wykonujemy na macie w leżeniu na boku. Celem tego ćwiczenia jest wzmacnianie, jest taka nauka równowagi, to również nauka ustawienia neutralnej miednicy oraz ustabilizowania obręczy barkowej. Ale celem ćwiczenia jest również wzmacnianie mięśni głębokich brzucha, wzmacnianie mięśni pośladkowych oraz przywodzicieli i odwodzicieli uda. Myślę, że przekonałam Cię tymi kilkoma argumentami, żebyś razem ze mną wykonała side kick. Mata pozwala nam ustawić prawidłowo ciało. Kładziesz się na boku, dosuwając do jednego krańca maty i wyciągnij ramię i połóż na nim głowę. Ramię, nasz tułów stanowią jedną linię dodsuniętą do krawędzi maty. Noga wewnętrzna, ta postawna, ustaw pod kątem prostym, czyli jest ugięta w stawie biodrowym i w stawie kolanowym. Podniosę się troszeczkę wyżej. Noga zewnętrzna jest wydłużona i ustawiona na przedłużeniu kręgosłupa. Teraz bardzo ważne jest ustawienie naszej miednicy, czyli nie możesz leżeć w ten sposób, żeby Twoja wewnętrzna talia doklejała się do maty. Musisz ustawić swoją miednicę w sposób neutralny. Ja specjalnie włożyłam koszulkę do spodni, żeby było widać, że pod moją wewnętrzną talią jest takie miejsce. Fajna wizualizacja, wędrująca biedroneczka albo przepływający strumyk. Możesz sobie sama wyobrazić zupełnie coś innego. Ok, dłoń ramienia zewnętrznego połóż na wysokości biodra, łokieć jest skierowany do sufitu. Weź wdech i na wydechu unosimy nogę, ona jest wyprostowana w kolanie. Na wdechu wracamy. Ćwiczeń tych, czyli powtórzeń, wykonaj od 5 do 10. Nie śpiesz się. Niech ta praca będzie pracą powolną i skupioną. Cały czas aktywne mięśnie brzucha, cały czas ustawiona neutralnie miednica, wydłużony kręgosłup, napięty pośladek. <laughs> Jak się masz? Mam nadzieję, że dajesz radę. W tym ćwiczeniu możesz też zrobić sobie modyfikację, zapracować troszeczkę stawem skokowym, czyli unieść do góry nogę w pozycji point i na fleksie wrócić z powrotem. Point do góry, wydech, wdech, flex do dołu. Point do góry, wydech i na fleksie powrócić do dołu. Ok, Mamy pierwszy poziom ćwiczenia, przechodzimy teraz do poziomu drugiego. Obie nogi teraz prostujemy, zachowując utrzymanie pozycji neutralnej. Jeżeli na początku w pełni wyprostowane ciało sprawia Ci trudność, bo zaczynasz się chwiać na jedną, na drugą stronę, obie nogi możesz delikatnie wysunąć do przodu, czyli widzisz kątem oka stopy przed sobą. Jesteś troszeczkę w takiej pozycji banana. Tutaj oczywiście zachowujemy całe ustawienie z poprzedniego ćwiczenia, napięte mięśnie brzucha, dłoń teraz kładziemy przed sobą, pamiętając o tym, żeby bark był ustawiony w kierunku sufitu. Wdech, na wydechu unieś nogę zewnętrzną, na wdechu wróć, na wydechu unieś nogę zewnętrzną i teraz <laughs> lecimy dalej. Wdech, na wydechu dołącz nogę, tą, która jest położona na podłodze, podnoś ją do góry i opuszczaj. Fajna wizualizacja, nasze nogi wyglądają jak kłapiący dziób. Tutaj trudniejsza wersja ćwiczenia wymaga już mocniejszych mięśni brzucha. Cały czas pilnuj, żeby Twoja miednica była ustawiona w sposób neutralny. No i znów od 5 do 10 powtórzeń tego ćwiczenia w wersji z poziomu drugiego. Ok, no i rozluźnij się, teraz możesz się pokołysać na jedną i na drugą stronę. Side kick, ćwiczenie wzmacniające jak zwykle mięśnie głębokie brzucha, wzmacniające pośladki, przywodziciele, odwodziciele uda i przede wszystkim dające nam poczucie naprawdę ogromnej siły. Powodzenia w wykonaniu tego ćwiczenia i do zobaczenia na następnych ćwiczeniach. Trzymaj się!